Cześć, jak się macie? Z tej strony oczywiście Kasztan i dzisiaj pokażę wam ciekawostki, część czterdziesta. Zostawcie łapki w górę, subujcie kanał, aby nie przegapić kącików na moim kanale. Prześlijcie film dalej, zapraszam do oglądania. Zaczynamy! Ludzkie ciało produkuje około jednego litra śliny dziennie. czwartego października jest obchodzony Dzień Łaski dla Zwierząt. Leki z grupy statyn są szeroko stosowane do obniżenia poziomu cholesterolu we krwi. Szympansy, bonobo, goryle, orangutany, delfiny butlonose, słonie azjatyckie, wargacze czystsze i sroki to zwierzęta, które potrafią rozpoznać siebie w lustrze. W Szwajcarii można znaleźć najstarsze działające zegarki. Istnieje około dwadzieścia milionów odcieni zieleni, co czyni ją najbogatszą kolorystyką w naturze. Malbork jest największym zamkiem na świecie i był siedzibą zakonu krzyżackiego. Przeciętny lód w szklance nie ma idealnie sześciennego kształtu, zwykle ma różne wady strukturalne. Paprocie były jednymi z pierwszych roślin na Ziemi, które przystosowały się do życia na lądzie. Krzyk Edwarda Muncha jest jednym z najbardziej rozpoznawalnych obrazów wyrażających ludzkie poczucie niepokoju i przerażenia. Huśtawki w kształcie łuków są często używane w placach zabaw i są projektowane w celu zapewnienia większego bezpieczeństwa. Drukarki trzy D mogą obecnie tworzyć wszystko, od prostych przedmiotów po skomplikowane części budowlane i medyczne implanty. Księżyc ma wpływ na pływy oceanów Ziemi, długość dnia, bez księżyca dzień byłby krótszy o sześć godzin. piątego maja jest obchodzony Dzień bez makijażu. Jeżozwierze mają igły pokryte bakterią, która może powodować infekcje w przypadku zarażenia. W Japonii znajduje się najbardziej aktywny wulkan na świecie, Mount Fuji. Świątynia Wang w Karpaczu jest drewnianym kościołem, który został przeniesiony z Norwegii do Polski. Kolor pomarańczowy jest jednym z niewielu kolorów, który nie występuje w naturze jako pigment w roślinach. Przeciętny człowiek czeka około sześć miesięcy na zielone światło na skrzyżowaniach. W parkach rozrywki często znajdują się huśtawki, które są zaprojektowane z myślą o ekstremalnych przeżyciach, takich jak huśtawki w powietrzu. Roślina znana jako drew-, drzewo życia jest bogata w witaminy i minerały.
Rozwój technologii pięć G umożliwia znacznie szybsze transfery danych i ma potencjał zrewolucjonizować wiele branż. Antarktyda przechowuje około sześćdziesiąt procent słodkiej wody na Ziemi w formie lodu. No to było tyle, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Życzę miłego dnia, pozdrawiam, trzymajcie się, do zobaczenia wkrótce. Cześć!